Henryk Sienkiewicz, Janko Muzykant. Przyszło to na świat wątłe, słabe. Kumy, co się były zebrały przy tapczanie położnicy, kręciły głowami i nad matką, i nad dzieckiem. Kowalka Szymonowa, która była najmądrzejsza, poczęła chorą pocieszać. — Dajta — powiada — to zapalę nad wami gromnicę. Juże z was nic nie będzie, moja kumo. Już wam na tamten świat się wybierać i po dobrodzieja by posłać, żeby wam grzechy wasze odpuścił. — Ba — powiada druga — a chłopaka to zarad trzeba ochrzcić. On i o dobrodzieja nie doczeka. A powiada, błogo będzie, co choć strzygą się nie ostanie. Tak mówiąc zapaliła gromnicę, a potem wziąwszy dziecko, pokropiła je wodą. A poczęło oczki mrużyć i rzekła jeszcze, Ja ciebie krzę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i dają Ci na przezwisko Jan. A teraz, że duszo chrześcijańska, idź, skąd przyszła. Amen. Ale dusza chrześcijańska nie miała wcale ochoty iść, skąd przyszła i opuszczać chuderlawego ciała. Owszem, poczęła wierzgać nogami tego ciała, jako mogła, i płakać, chociaż tak słabo i żałoście, że jak mówiły kumy, myślałby kto, kocieł, nie kocieł, albo co? Posłano po księdza. Przyjechał, zrobił swoje, odjechał. Chorej zrobiło się lepiej. W tydzień wyszła baba do roboty. Chłopak ledwo zipiał, ale zipał, aż w czwartym roku okukała kukułka na wiosnę chorobę. Więc się poprawił i w jakim takim zdrowiu doszedł do dziesiątego roku życia. Chudy był zawsze i opalony, z brzuchem wydętym, a zapadłymi policzkami. Czuprynę miał konopną. Białą prawie, i spadającą na jasne, wytrzeszczone oczy, patrzące na świat, jakby w jakąś niezmierną dalekość wpatrzone. W zimie siadywał za piecem i popłakiwał cicho z zimna, a czasem i z głodu, gdy matula nie mieli co włożyć ani do pieca, ani do garnka. Latem chodził w koszulinie przepasanej krajką i w słomianym kapalusie, spod którego obdartej kani spoglądał, zadzierając jak ptak głowę do góry. Matka, biedna komornica, żyjąca z dnia na dzień, niby jaskółka pod cudzą strzechą, może go tam i kochała po swojemu, ale biła dość często i zwykle nazywała odmieńcem. W ósmym roku chodził już jako Podrzutka, za bydłem, lub gdy w chałupie nie było co jeść, za bydłukami do boru. tam, kiedy wilk nie zjadł, zmiłowanie Boże. Był to chłopak nierozgarnięty bardzo i, jak wiejskie dzieciaki, przy rozmowie z ludźmi palec do by wkładający. Nie obiecywali sobie nawet ludzie, że się wychowa, a jeszcze mniej żeby matka mogła doczekać się z niego pociechy. Bo i do roboty był ladaco. Nie wiadomo skąd się to takie uległo, ale na jedną rzecz był tylko łapczywy. To jest nagranie. Wszędzie też je słyszał, a jak tylko trochę podróż, tak już o niczym innym nie myślał. Pójdzie bywało do boru zabydłem albo z dwojakami na jagody, to się wróci bez jagód. I mówi szepleniąc. Matulu, tak ci coś w boru grało. Oj, oj. A, matko, a matka na to. Zagram ci ja, zagram! Nie bój się. z czasem sprawiała mu ważą chwią muzykę. Chłopak krzyczał, obiecywał, że już nie będzie, a taki myślał, że tam coś w boru grało. Co? Albo on wiedział, sosny, buki, brzezina, wilgi. Wszystko grało. Cały bór i basta. Echo też. W polu grała mu bylica, w sadku pod chałupą ćwierkotały wróble, aż się wiśnie trzęsły. Wieczorami słuchiwał wszystkich głosów, jakie są na wsi, i pewno myślał sobie, że cała wieś gra. Jak posłali go do roboty, żeby gnój rozrzucał, to mu nawet wiatr grał w widłach. Zobaczył go tak raz karbowy, stojącego z rozrzuconą czupryną i słuchającego wiatru w drewnianych widłach. Zobaczył i, odpasawszy rzemyka, dał mu dobrą pamiątkę. Ale no co się to zdało? Nazywali go ludzie Janko Muzykant. Wiosną uciekał z domu kręcić fujarki wedle strugi. Nocami, gdy żaby zaczynały rzechotać, derkacze na łąkach derkotać, bąki po rosie burczyć, gdy koguty piały po zapłociach, to on spać nie mógł, tylko słuchał. I Bóg go jeden wie, jakie on i w tym nawet słyszał granie. Do końca matka nie mogła go brać, bo jak bywało, zahuczą organy lub zaśpiewają słodkim głosem. To dziecku oczy tak mgłą zachodzą, jakby już nie z tego świata patrzyły. Stójka, co chodził nocą po wsi i, aby nie zasnąć, liczył gwiazdy na niebie, lub rozmawiał po cichu z psami, widział nieraz białą koszulę Janka, przemykającą się w ciemności ku karczmie. Ale przecież chłopak nie do karczmy chodził, tylko pod karczmę. Tam, przyczaiwszy się pod murem, słuchał. Ludzie tańcowali obertasa. Czasem jaki porobek pokrzykiwał. — Ucha! — słychać było tu panie butów. To znów głosy dziewczyn. — Czegóż? — skrzypki śpiewały cicho. — Będziem jedli, będzie pili, będzie was się weselili. Aba setla grubym głosem wtórowała z powagą. Jak Bóg dał, jak Bóg dał. Okna jarzyły się światłem, a każda belka w karczmie zdawała się drgać, śpiewać i grać także, a Janko słuchał. Co by on za to dał, gdyby mógł mieć takie skrzypki, grające cienko. Będzie miedli, będzie pili. Będzie was się weselili. Takie deszczułki śpiewające. Ba. Ale skąd ich dostać? Gdzie takie robią? Żeby mu przynajmniej pozwolili choć raz w rękę wziąć coś takiego. Gdzie tam? Wolno mu tylko było słuchać. To też i słuchał zwykle do puty. Dopóki głos stójki nie ozwał się za nim z ciemności. Nie pójdziesz, że ty do domu, utrapieńcze! Więc wówczas zmykał na swoich bosych nogach do domu, a za nim biegł w ciemnościach głos krzypiec. Będziemy jedli, będziemy pili, będziemy się weselili! I poważny głos baseteli. Jak Bóg dał, jak Bóg dał, jak Bóg dał. Gdy tylko mógł słyszeć skrzypki, czy to na dożynkach, czy na weselu jakim, to już dla niego było wielkie święto. Właził potem za piec i nic nie mówił po całych dniach, spoglądając jak kot błyszczącymi oczyma z ciemności. Potem zrobił sobie sam skrzypki z gąta i włosienia końskiego ale nie chciały grać tak pięknie, jak tamte w karczmie. Brzęczały cicho, bardzo cichutko. Właśnie jak muszki jakie, albo komary. Grał jednak na nich od rana do wieczora, choć tyle za to odbierał szturhańców, że w końcu wyglądał jako bite jabłko niedojrzałe. Ale taka to już była jego natura. Dzieciaczyna chudł coraz bardziej. Brzuch tylko zawsze miał duży, czuprynę coraz gęstszą, i oczy coraz szerzej otwarte, choć najczęściej łzami zalane, ale policzki piersi wpadały mu coraz głębiej i głębiej. Wcale nie był jak inne dzieci, był raczej jak jego skrzypki z gąta, które zaledwie brzęczały na przednówku. Przy tym przymierał głodem bo żył najczęściej surową marchią i także chęcią posiadania skrzypek. Ale ta chęć nie wyszła mu na dobre. We dworze miał skrzypce lokaj i grywał czasem na nich szarą godziną, aby się podobać pannie służącej. Janko czasem podczołgiwał się między łopuchami aż pod otwarte drzwi kredensu, żeby im się przypatrzeć. Wisiały właśnie na ścianie naprzeciw drzwi, wisiały właśnie na ścianie naprzeciw drzwi. Więc tam chłopak duszę swoją całą wysłał ku nim przez oczy, bo mu się zdawało, że to niedostępna jakaś dla niego świętość, której nie godzien tknąć, że to jakieś jego najdroższe ukochanie, a jednak pożądał ich. Chciałby przynajmniej raz mieć je w ręku, przynajmniej przypatrzeć się im bliżej. Biedne, małe, chłopskie serce drżało na tę myśl ze szczęścia. Pewnej nocy nikogo nie było w kredensie. Państwo od dawna siedzieli za granicą. Dom stał pustkami, więc lokaj przesiadywał na drugiej stronie u panny pokojowej. Janko, przyczajony w łopuchach, patrzył już od dawna przez otwarte, szerokie drzwi na cel wszystkich swych pożądań. Księżyc, właśnie na niebie, był pełny i wchodził ukośnie przez okno do kredensu, odbijając je w kształcie wielkiego, jasnego kwadratu na przeciwległej ścianie. Ale ten kwadrat zbliżał się powoli do skrzypiec i w końcu oświetlił je zupełnie. Wówczas w ciemnej głębi wydawało się, jakby od nich biła światłość srebrna. Szczególnie jej wypukłe zgięcia oświecone były tak mocno, że Janek ledwie mógł patrzeć na nie. W onym blasku widać było wszystko doskonale: wcięte boki, struny i zagiętą rączkę. Kołeczki przy niej świeciły jak robaczki świętojańskie a wzdłuż zwieszał się smyczek na kształt srebrnego pręta ach wszystko było śliczne i prawie czarodziejskie janek też patrzył coraz chciwiej przykucnięty w łopuchach z łokciami opartymi o chude kolana z otwartymi ustami patrzył i patrzył to strach zatrzymywał go na miejscu to jakaś niesprzyzwyciężona chęć pchała go naprzód. Czy czary jakie, czy co, ale te skrzypce w jasności czasem zdawały się przybliżać, jakoby płynąc ku dziecku. Chwilami przygasały, aby znowu rozpromienić się jeszcze bardziej. Czary, wyraźne czary. Tymczasem wiatr powiał. Zaszumiały cicho drzewa, załopotały łopuchy, a Janek jakoby wyraźnie usłyszał. Idź Janku. W Kredensie nie ma nikogo. Idź Janku. Noc była widna, jasna. W ogrodzie dworskim nad stawem słowik zaczął śpiewać i pokwizdywać cicho, to głośniej. Idź, pójdź, weź. Lelek poczciwy, cichym, poczciwym cichym lotem, zakręcił się koło głowy dziecka i zawołał. Janku, nie, nie. Ale lelek odleciał, a słowiek został i łopuchy, coraz wyraźniej mruczał. Tam nie ma nikogo. Skrzypce rozpromieniły się znowu. Biedny, mały, skulony kształt, zwolna i ostrożnie pozwał się naprzód. A tymczasem słowik cichuteńko pokwizdewał: idź, pójdź, wejść. Biała koszula migotała coraz bliżej drzwi kredensowych. Już nie odkry odkrywają jej czarne łopuchy. Na progu kredensowym słychać szybki oddech chorych piersi dziecka. Chwila jeszcze, biała koszulka znikła. Już tylko jedna łosanuszka wystaje za progiem. Na próżno lelku przelatujesz jeszcze raz i wołasz: Nie, nie. Janek już w kredensie. Zarzechotały zaraz ogromnie żaby w stawie ogrodowym, jak gdyby przestraszone. Ale potem ucichły. Słowik przestał pogwizdywać, łopuchy szemrać. Tymczasem Janek czołgał się cicho i ostrożnie, ale zaraz go strach ogarnął. Włubuchał czuł się jakby u siebie, jak dziche zwierzątko w zaroślach. A teraz był jak dzikie zwierzątko w pułapce. Ruchy jego stały się nagłe, oddech krótki i świszczący. Przy tym ogarnęła go ciemność. Cicha letnia błyskawica. Przeleciawszy między wschodem i zachodem, oświetliła raz jeszcze wnętrze kredensu i Janka na czworakach przed skrzypcami, z głową zadartą do góry. Ale błyskawica zgasła, księżyc przesłoniła chmurka i nic już nie było widać ani słychać. Po chwili dopiero z ciemności wyszedł dźwięk cichutki i płaczliwy. Jakby ktoś nieostrożnie strun dotknął. I nagle, gruby, gruby jakiś zaspany głos, wychodzący z kąta kredensu, spytał gniewnie: Kto tam? Janek zataił dech w piersiach, ale gruby głos spytał powtórnie: Kto tam? Zapałka zaczęła migotać po ścianie. Zrobiło się widno, a potem Ech, Boże! Słychać klątwy, uderzenia, płacz dziecka, wołanie: O, dla Boga! Szczekanie psów, bieganie świateł po szybach, hałas w całym dworze. Na drugi dzień biedny Janek stał już przed sądem u Wójta. Mieliż go tam sądzić jako złodzieja? Pewno. Popatrzyli na niego wójt i ławnicy, jak stał przed nimi z palcem w gębie, z wystrzeszczonymi, zalękłymi oczyma, mały, chudy, zamorusany, obity, niewiedzący, gdzie jest i czego od niego chcą. Jakże tu sądzić taką biedę, co ma lat dziesięć i ledwo na nogach stoi? Do więzienia ją posłać, czy jak? Trzeba przy tym mieć trochę miłosierdzia nad dziećmi. Niech go tam weźmie stójka, niech mu da rózgą, żeby naród drugi raz nie kradł i cała rzecz, bo pewno. Zawołali Stacha, co był stójką: Weź go ta i daj mu na pamiątkę. Stach kiwnął swoją głupowatą, zwierzęcą głową, wziął Janka pod pachę, jakby jakiego kociaka. I wyniósł ku studułce. Dziecko czy nie rozumiało, o co chodzi? Czy się zalękło? Dość, że nie ozwało się ni słowem. Patrzyło tylko, jakby patrzył ptak. Albo on wie, co z nim zrobią. Dopiero jak go stach w stodole wziął garścią, rozciągnął na ziemi i podgiąwszy koszlinę machnął od ucha, Dopiero Janek krzyknął. Matulu! I co go stójka rózgą, to on. Matulu! Matulu! Ale coraz ciszej, słabiej, aż za którymś razem ucichło dziecko i nie wołało już matuli. Biedne potrzastkane skrzypki. Ej głupi zły stachu, któż tak dzieci bije? Toż to małe i słabe. I zawsze było ledwie żywe. Przyszła matka, zabrała chłopaka, ale musiała go zanieść do domu. Na drugi dzień nie wstał Janek, a trzeciego wieczorem konał już sobie spokojnie na tapczanie pod zgrzebnym kimikiem. Jaskółki świegotały w czereśni, co rosła pod przyzbą. Promień słońca wchodził przez szybę i oblewał jasnością złotą. rozczochraną główkę dziecka i twarz, w której nie zostało kropli krwi. Uw promień był niby gościńcem, po którym miała dusza chłopca, czyka odejść. Dobrze, że choć chwili leł śmierci, odchodziła szeroką, słoneczną drogą, bo za życia szła po prawdzie ciernistą. Tymczasem wychudłe piersi poruszały się jeszcze oddechem, a twarz dziecka była jakby zasłuchana w te odgłosy wiejskie, które wchodziły przez otwarte okno. Był to wieczór, więc dziewczęta wracająca od siana śpiewały. Oj, na zielonej. na zielonej runi. A od strugi dochodziło granie fujarek. Janek wsłuchiwał się ostatni raz, jak wieś gra. Na kielimku przy nim leżały jego skrzypki z gąta. Nagle twarz umierającego dziecka rozjaśniła się, a z bielejących warg wyszedł szept. — Matulu! — Co, synku? — ozwała się matka, którą dusiły łzy. — Matulu, pan mi, mi dawnie niebie prawdziwe skrzypki — Da ci synku, da! Odrzekła matka, ale nie mogła dłużej mówić, bo nagle z jej twardej piersi buchnęła wzbierająca żałość. Więc jęknąwszy tylko: O Jezu, Jezu, padła twarzą na skrzynię i zaczęła ryczeć, jakby straciła rozum, albo jak człowiek, co widzi, że od śmierci nie wydrze swego kochania. Jakoż nie wydarła go, bo gdy podniósłszy się znowu spojrzała na dziecko, oczy małego grajka były otwarte, wprawdzie, ale nieruchome, twarz zaś poważna, bardzo mroczna i stężała. Promień słoneczny odszedł także. Pokój, ci, Janku. Nazajutrz powrócili Państwo do dworu z Włoch. Wraz z panną i kawalerem, co się o nią starał. Kawaler mówił: Quel bea, pais, que italie! Jakim pięknym krajem są Włochy! I co to za lud artystów? On est herkes de la her Labas de Talents, et de les Proteger. Szczęściem jest wyszukiwać tam talenty i popierać je, dodała panna. Nad Jankiem szumiały brzozy.